Siemanko ludzie, z tej strony Gryfciu, witam was w kolejnym odcinku z FIFA siedemnaście. Tym razem troszeczkę narodowo, bo gramy ostatni mecz, ostatni mecz reprezentacji Polski, Polska-Słowenia. Polska-Słowenia z tym, że ustalamy, znaczy może nie, no powiedzmy tak, zrobimy taki sam skład Polski, jaki był na tym meczu, natomiast Słowenię zostawimy taką, jaka jest, że tak powiem, oryginalnie, bo nie chcę tam zmieniać, bo tak naprawdę bym się w tym pogubił. Koszulki chyba mieli takie, tak mi się wydaje, chociaż nie jestem pewien. Wchodźmy w zarządzanie zespołem, no i teraz się zaczyna, bo najpierw trzeba zmienić formację. Oni jakąś taką śmieszną mieli, może się tutaj taka znajdzie, chociaż szczerze powiedziawszy wątpię. O, właśnie tak myślałem, więc trzeba będzie to zrobić jakoś inaczej. Mniej więcej to było coś takiego, ale odwrotnie. O kurwa. O, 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 something like that. Tak, dokładnie, coś, coś takiego. Coś takiego z tym, że oczywiście Teodorczyk był bardziej, że tak powiem, wysunięty w bok. To się da zmienić? Wiem, że jakoś się to dało zmienić, ale... Ale nie widzę, żeby się teraz dało. No dobra, trudno. W takim razie zaczynajmy od dołu. Fabiański za Boruca. To na pewno. Natomiast tak, z lewej Jędrzejczyk i Pazdan to jest. Później zamiast Glika Cionek. Cionek, za obok Cionka Bereszyński. Wherever it is. Nie ma go tu nawet. U. U, no to gorzej. No to gorzej w takim razie. No to ten Piszczek zostaje. No sorry, nie ma Bereszyńskiego, to nie będziemy wymyślać. Tutaj Krychowiak. Błaszczykowskiego nie było, był jakiś Góralski. Góralski, czy ty jesteś? Oj, też nie ma. Czyli tak do końca nie uda nam się odwzorować tego. To wrzućmy kogoś słabszego, wrzućmy Peszko. Kapustkę na lewą stronę zamiast Milika, bo Milik oczywiście jest kontuzjowany. Grosickiego nie było, był Mączyński. I na prawej stronie był Wszołek. Wszołek był chyba, dokładnie, jest Wszołek. I teraz tak, i jeszcze Teodorczyk oczywiście na samym tam, na samej flance, Lewandowskiego nie było. Natomiast jeżeli chodzi o zmiany, to na pewno był Zieliński. Za Milika go tutaj wrzućmy. Na pewno był Wilczek. Jego wrzućmy za Glika może. I nie wiem, czy Grosik czasami nie wchodził też, więc może za Lewczuka. To zrobimy sobie taką ławeczkę. Mam nadzieję, że będzie dość spoko. Fabiańskiego wrzucimy na ławkę rezerwowych, żeby nie było lipy. No i myślę, że to powinno starczyć. Myślę, że to powinno... O, jest zmień pozycję, o właśnie.
To pozmieniamy im mniej więcej tak, jak oni byli. Zobaczymy, na ile jest szansa to zrobić. Na napastnik Mączyński był tak jak jest. Peszko, znaczy Peszko, tutaj był Górs, Góralski, więc jego trzeba troszeczkę cofnąć. Gdzieś mniej więcej tak. S P D i Krychowiak troszeczkę do przodu. O! S P. Dobrze, to tak, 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 tak. Może to chyba tak być. Tak by się wydawało, że jest git. No i dobra, no i tak też zostawmy to. Tak też to zostawmy. Zmieńmy sobie jeszcze ustawienia gry. Chodzi tylko mi wyłącznie o minutnik. Może na osiem minut. Niech będzie. Tutaj całej reszty nie będę zmieniał, bo się popieprzę. Aha, mogę jeszcze zmienić w ustawieniach gry, jakby nie było stadion. No przydałoby się, aczkolwiek na pewno nie znajdę stadionu Śląska Wrocław, no bądźmy szczerzy. Wembley, Allianz Arena, Borussia Park. O. A weźmy, weźmy ten Emirates Stadium i będzie. I to powinno wystarczyć w sumie. Zobaczymy, składy są jakie są. I jedziemy, jedziemy, jedziemy i jeszcze raz jedziemy. Zaawansowana obrona brąz, dziękuję. Piłeczka już jest moja. O Jezus Maria, Piszczek, co ty robisz? O fa, ale się dałem zrobić. Ale się dałem porobić. No trudno, ale bierzemy się do gry teraz.
Witamy Państwa. Emirates Stadium. Witają Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dzisiaj zobaczymy, jak biało-czerwoni grają przeciwko Słoweńcom. Ten sam zespół architektów, który projektował Emirates Stadium, ma na koncie kilka innych znanych obiektów sportowych.
Wśród których są stadion Wembley, tor wyścigów konnych w Ascot i kort centralny na Wimbledonie.
Dobra, nie będziemy słuchać tego pierdolenia. Jakby nie było, hymnów nie będzie, bo jest muzyka wyłączona.
Zawodnicy grający w dzisiejszym meczu zdają się być bardzo podekscytowani możliwością sprawdzenia swoich umiejętności.
Boruc już gotowy na bramce. Zobaczymy, co z tego tutaj wyniknie tak naprawdę. Zobaczymy, czy uda nam się chociaż zremisować, bo szczerze powiedziawszy, no ta drużyna, znaczy nie tyle ta drużyna, co ten skład, który jest teraz, jest, no troszeczkę bym powiedział, że słabiutki.
Niewątpliwie już samo powołanie do kadry jest zaszczytem, którego nie każdy dostępuje, a przed nimi występ przed pełnymi kibiców trybunami.
Przyjrzyjmy się ustawieniu drużyny na boisku.
W sumie to mało powiedziane, że słabiutki, bo na normalnym meczu grali no strasznie koślawo.
Polacy atakują.
Bądźmy szczerzy. Jakby nie było, te podania, no niby były dobre, ale jak ktoś tam, jak zaczynali już podawać, to niestety, ale wychodziło to strasznie koślawo.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Michał Pazdan. Jędrzejczyk.
No na spokojnie, wszołek.
Stracili piłkę.
O Jezus Maria. Kapustka. Mm. Sławek Peszko.
Birsa.
Jędrzejczyk próbuje. Tutaj będzie Pazdan. Pazdan. Aj, Pazdan sfaulował.
Próba odebrania piłki kończy się I upomnieniem od sędziego.
Ledwo zaczyna, już fauluje. To niedobrze. Wszołek tutaj kryje swojego rywala. Pazdan wybija głową. Bardzo dobrze. Wszołek.
Wszołek.
Podanie do Teodorczyka.
Ach, prosto do celu, aby zawsze tak to wyglądało.
Teo do Wszołka. Wszołek. Wszołek nie ma co zrobić. Podaje do Peszko. Peszko do Piszczka.
Piszczek.
Piszczek. Piszczek do Kapustki.
Bartosz Kapustka.
Kapustka. Bartosz Kapustka. No i niecelne podanie.
Piłka wyszła na aut.
Niestety.
Jokic.
Na spokojnie, na spokojnie, chłopaki. Kapucha, przyciśnij ich tutaj. Przyciśnij im kapustę. O Jezus Maria. Werbić wybiega. Werbić.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Czy będzie dośrodkowywał? Dośrodkowanie, ale Jędrzejczyk wybija.
Dobrze, przytomnie teraz obrońca.
O, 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 o!
Szansa! Coś niesamowitego, ale obrona!
Boruc łapie to. Dobra interwencja polskiego bramkarza. Podanie do Teo. Teo jeszcze. Krychowiak. Krychowiak traci piłkę.
Szkoda, że nie opanował tej piłki.
To będzie ciężki mecz, powiem wam. Bardzo ciężki.
Cezar.
Mega ciężki, szczerze powiedziawszy.
Próbują teraz skrzydłem.
Piszczek. Chranim.
Odegrał ponownie piłkę.
Werbić. Werbić i Pazdan.
Aj, teraz strata.
Pazdan dobrze to przecina. Michał Pazdan przy piłce.
Pazdan.
Pazdan będzie wyprowadzał ten atak. Pazdan, ale niestety nie wyszło to podanie.
Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy.
Na spokojnie Piszczek tutaj do Bartosza Kapustki.
No, z tego miejsca można strzelać.
Kapustka rozbiega. No i powiedzmy, że był faulowany, ale jest out.
No, kto przejmie tę piłkę? Bartosz Kapustka.
Kapustka wrzuca. Wszołek.
Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie.
Jeszcze Teodorczyk.
Główkuje!
I jeszcze... Aj, miało być jeszcze raz Wszołek, ale niestety to nie wyszło tak jak miało być.
Dobre, dalekie wybicie.
O i teraz Bezjak rozbiega się. Ajajajajaj, tutaj mnie zrobił.
No, już blisko pole karne.
Dobrze.
Strata w ataku.
Bardzo dobrze. No to już trochę gorzej. Na spokojnie, na, spodo- na spokojnie Jędrzejczyk. Tiago Cionek przy rywalu.
Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim.
O! Michał Pazdan. Dobrze, dobra interwencja Pazdana. Teodorczyk tutaj piłeczką na bok, ale niestety Kapustka nie dochodzi do tej piłki.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie?
Dobrze, jeszcze na spokojnie. Kapustka, Kapustka, Mączyński.
No zobaczmy, może być groźnie atak Polaków.
Aj, wybita piłka w ostatniej chwili.
Rozpoczną grę od wrzutu z autu.
Słabiutko. Krychowiak, Piszczek.
Łukasz Piszczek. Ładnie po skrzydle.
Bartosz Kapustka. Kapustka jeszcze próbuje. Kapustka wrzuca.
Może być groźnie.
Aj, niestety gówno z tego wyjdzie.
Dośrodkowanie trafia do obrońcy.
Jezus Maria, Mączyński. Coś ty zrobił teraz. Normalnie jak kuter noga. Na spokojnie, chłopaki, na spokojnie. Wszołek. Okiwany.
Cezar.
Wybicie piłki.
Co zrobi sędzia?
I co? Co tam było? Bo ja nie widziałem.
Nie wiem, nie ogarniam. Czasami naprawdę nie ogarniam. Dobra, wybicie na daleko. Michał Pazdan głową. Teraz Mączyński przy piłce. Mączyński do Kapustki.
Bartosz Kapustka.
Kapustka nie ma z kim zagrać.
Mączyński.
Dogrywa do Mączyńskiego. Mączyński jeszcze z Kapustką tutaj próbował grać na krótko, ale niestety niecelne podanie. Pazdan, Piszczek.
Łukasz Piszczek.
Mączyński do Peszka, Peszko do Krychowiaka, ale niestety ta piłka nie dociera do adresata.
Atak Polski. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć.
Ajajaj, Michał Pazdan niestety z tym ślizgiem spóźnił się troszeczkę i nie trafił ani w piłkę, ani w rywala.
Boruc. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
Na spokojnie, na spokojnie.
Blisko pole karne, może strzelać.
Bezjak próbuje tutaj. Michał Pazdan głową, bardzo dobrze.
Ach, świetne dośrodkowanie, ale obrońcy jednak górą.
Mączyński. Mączyński przy piłce. Nie ma za bardzo z kim tutaj zagrywać.
Grzegorz Krychowiak.
Krychowiak, Grzegorz Krychowiak do Teodorczyka. Teodorczyk jeszcze z Krychowiakiem. Krychowiak próbuje strzelać.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. No, strzela!
Teodorczyk! Strzał, ale niestety nic z tego. Obiak bez problemów to broni. Cionek głową. No i to troszeczkę było niefortunne, bo jeżeli byłby tam napastnik drużyny przeciwnej, to mogłoby się to skończyć bramką. I niestety nie dla nas, tylko dla przeciwnika.
Jokic.
Ajajajajaj. Spokojnie, chłopaki. Na spokojnie.
Zespół traci piłkę.
Cionek. Z Pazdanem jeszcze zagraj, dobrze.
Michał Pazdan.
Krychowiak. Z Piszczkiem. Piszczek z Kapustką.
Łukasz Piszczek.
Kapustka nie ma do kogo zagrać. Jeszcze tutaj z Krychowiakiem klepią.
Grzegorz Krychowiak.
Peszko. Sławomir Peszko.
Już blisko pola karnego.
Ale nic,
No, piłkę odebrał i stracił.
nic z tego niestety. Na spokojnie, na spokojnie, chłopaki. O, Pazdan będzie miał teraz problemy.
Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym.
Berić wrzuca. Na spokojnie.
Birsa!
What the fuck?
Świetnie interweniuje.
Mało nie brakło i byłaby lipa.
I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
I to wielka. Póki co mecz, no, mniej więcej wyglądający tak jak ten na żywo. Bo tutaj niewiele się dzieje. Znaczy, jak zaczyna się już dziać, to się dzieje, ale tak to generalnie niewiele. Uuuu!
Zdecydował się na strzał. Piłka uderza w poprzeczkę i wraca na boisko.
Poprzeczka. Na spokojnie jeszcze. Dobrze. Bardzo dobrze. Wszołek.
Wszołek. No ależ fatalne podanie.
Zagrywa do Kapustki.
Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Niestety niecelnie. I to jest właśnie ten minus, że oni są strasznie niecelni.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału.
Aczkolwiek Bezjak znowu próbuje tutaj wrzucać. Ajajaj, nie dogonił Krychowiak. Tak, to Krychowiak był? Chyba tak.
I będą mieli rzut rożny.
Nie, to był Mączyński. Ja po fryzurach ich poznaję, szczerze powiedziawszy, ale jeżeli są nowi, tak naprawdę, których wcześniej nie widziałem, no to ciężko ich poznać po fryzurach.
No, dobry odbiór po stracie piłki. Sławomir Peszko.
Peszko do Mączyńskiego.
Mączyński.
Mączyński. Mączyński. Mączyński chciał zagrać tutaj do Teo, ale niestety mu to nie wyszło.
Złe podanie i strata w środku pola.
Ale plusy za plan, naprawdę, plusy za plan.
Birsa.
O, i jeszcze Jędrzejczyk. Boruc, Boruc. Coś ty zrobił, Boruc, powiedz mi.
Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego.
Przecież to miałeś wziąć pod nogę, wybić normalnie, a nie kurwa robić jakieś dziwne wślizgi. Nie wiadomo po co tak naprawdę. Bartosz Kapustka przy piłce. Kapustka z Jędrzejczykiem. Kapustka. Aj, no i znowu strata przez głupie, nieudolne podanie, niestety.
Blisko już do bramki.
Na spokojnie. Michał Pazdan tutaj przy przeciwniku, bardzo dobre przejęcie.
Przechwyt, ale nie opanował. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę.
Wszołek, Wszołek do Teodorczyka. Teodorczyk rozbiega tutaj obrońców. Teodorczyk. Ale chyba nic z tego.
Czyste, udane wejście.
Niestety, ten atak został zniwelowany, że tak powiem, przez przeciwników. Dobrze, no ale walcz do końca. To nie może być tak, że ty biegniesz i odpuszczasz.
Jest przejęcie i mają szansę.
Bardzo dobrze, Piszczek. Peszko, Sławomir Peszko. Próbuje rozbiec obronę, ale...
Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie?
No powiedzmy sobie szczerze, brakowało tutaj wykończenia tej akcji. No ale Kapustka jeszcze próbował tutaj.
Mamy aut, wystarczy dobrze to wykorzystać.
Tak, to Kapustka był?
Są blisko pola karnego.
Czy Krychowiak? Kapustka. No właśnie, to jest problem z tym, że oni niby wyglądają podobnie.
No, może być groźnie. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie.
Coś ty Mączyński teraz odpierdolił. Przecież to była milionowa sytuacja na bramkę. No normalnie milionowa. Ja rozumiem, że można tam słabo grać, ale to już było przegięcie.
Ryzykownie, ale udanie.
Teodorczyk. Teodorczyk jeszcze próbuje tutaj kiwać. Teodorczyk, podanie do Kapustki.
Tak. Mamy sygnalizację sędziego, że jest spalony.
Kapustka niestety lewą nogą, no i był na spalonym, więc jakby nie było, nic by z tego tak czy siak nie było.
Szkoda, była świetna sytuacja.
Niestety. Aczkolwiek plan był dobry, z wykonaniem gorzej, jak zwykle. Wybicie Peszko głową. Aj, niecelnie, bo jakby to podał chociażby w stronę Teodorczyka, to byłaby szansa na to, żeby rozwinąć ten atak.
Przejęcie w obronie i koniec ataku. Tam
A tak, no to niestety lipa. Na spokojnie Jędrzejczyk do Cionka. Cionek, Cionek, Krychowiak.
Thiago Cionek. Grzegorz Krychowiak.
Krychowiak z Kapustką zagrywa.
Bartosz Kapustka.
Kapustka do Teodorczyka. Teodorczyk niestety to traci.
No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki?
Jezus Maria. Jezusie Mareńku. Co tu się dzieje? No i koniec pierwszej połowy, słuchajcie.
Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części.
Koniec pierwszej połowy. Naprawdę wymagającej pierwszej połowy. Trzy strzały po jednej i po drugiej stronie, jeżeli chodzi o drużyny. Jeden strzał celny z naszej strony, czterdzieści sześć procent posiadania piłki, siedemdziesiąt osiem procent celności podań. Czyli no dość, dość w miarę, jeżeli chodzi o podania, natomiast jeżeli chodzi o całą resztę, no to niestety, ale wygląda to tragicznie, bym powiedział.
Właśnie, arbiter rozpoczął drugą połowę spotkania.
Naprawdę tragicznie. Natomiast na spokojnie tutaj Teo będzie próbował ich przycisnąć troszeczkę. W drugiej połowie na pewno musimy Turbo Grosika wprowadzić, który może zmienić tutaj oblicze meczu.
No, mogą zdeprymować. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego.
Jędrzejczyk niestety fauluje w obronie, co jest no niezbyt dobrym posunięciem.
Przynajmniej w tym momencie. Wrzutka, Piszczek głową, bardzo dobrze.
Obrońca przechwytuje dośrodkowanie.
Na spokojnie Kapustka z Mączyńskim jeszcze zagrywa. Nie wiem, co ten Mączyński teraz sobie myślał, że co to miało być za podanie tak w sumie.
Jokic.
Aczkolwiek no trudno. Podał beznadziejnie, to podał.
Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie?
Dobrze. Wszołek. Wszołek do Jędrzejczyka, Jędrzejczyk do Wszołka, Wszołek.
No zobaczmy, może być groźnie atak Polaków.
Wszołek, Mączyński, Mączyński!
Mączyński! Jest, jest gol!
I jest! jeden do zera!
Rewelacyjnie się spisali. Teraz oni prowadzą.
jeden do zera, słuchajcie, to jest to! To jest ten moment, na który wszyscy czekali. Uff. W pięćdziesiątej minucie Mączyński daje prowadzenie drużynie z Polski.
No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu.
Ajajaj, drużynie Polski w sumie, bo to nie jest, że z Polski, tylko drużynie Polski.
Próbował na podanie, ale nie opanował.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wszołek jeszcze do Teodorczyka, Teodorczyk! Ale niestety za bardzo pod kątem ta piłka poszła. Tak jakby była prosto w niego, to być może byłaby szansa. Michał Pazdan jeszcze będzie tutaj próbował.
Pazdan.
A, ale nic z tego.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Niestety beznadziejne podanie. Pazdan.
Campbell.
Hamp. Hamp przy piłce.
Robi się niebezpiecznie.
Ło, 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 tak nie możecie zagrywać.
No nie wiem, czy sędzia miał rację, odgwizdując spalonego.
Ale spalony. Spalony, więc bardzo dobrze w sumie.
Będzie zmiana.
Bardzo dobrze, że łapią na te spalone. Łukasz Piszczek przy piłce. Piszczek, podanie do Wszołka. Wszołek jeszcze z Piszczkiem zagrywa.
Łukasz Piszczek.
Piszczek z Mączyńskim. Mączyński, Peszko.
Peszko.
Peszko z Kapustką.
Ależ rozumieją się bez słów.
Kapustka będzie strzelał!
Uderza! Bramkarz łapie piłkę i uspokaja obrońców.
Ale prosto w ręce Oblaka. Tak nie może go pokonać. Tak, to jest zbyt proste. Niestety, chcąc nie chcąc. To by było zbyt proste.
Jokic.
Ale to zlamiłem.
Wymiana podań między dwójką graczy.
Na spokojnie, na spokojnie, chłopaki. No ja pierdziul, żebym nie trafił trzema wślizgami.
No już blisko pole karne.
To trzeba mieć naprawdę pecha.
Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala.
Pazdan i Birsa. Birsa prosto w Pazdana. Na spokojnie teraz. Piszczek tutaj próbuje jeszcze. Pazdan.
No i udało się odzyskać piłkę.
Krychowiak.
Sławomir Peszko.
A i to jest niebezpieczne, co wy tutaj zagrywacie, chłopaki. Bardzo niebezpieczne. Na spokojnie Kapustka jeszcze dobiega do rogu.
Peszko.
Peszko. Peszko z Krychowiakiem.
Grzegorz Krychowiak.
Krychowiak. Mączyński. Mączyński. Krychowiak. Teodorczyk.
Już blisko pola karnego.
Teodorczyk nie ma do kogo.
Dobra interwencja obrony.
Kurde, jakbyś to zrobił pod kątem, tak jak ja chciałem z tym ślizgiem, to na pewno byłaby szansa, żeby to ogarnąć. A tak to lipa. Zagranie do boku do Werbicia. Werbić prosto w Michała Pazdana, więc bardzo dobrze.
No przejął, ale nie opanował piłki.
Wszołek przy piłce. Wszołek, od niego się wszystko zaczęło wcześniej.
Przejęli piłkę, popatrzmy.
To od niego wyszła ta akcja. Bramkowa zresztą bym powiedział. Beziak będzie tutaj próbował. Kapustka przy nim już. Już Kapustka przy nim, ale niestety nic na to nie poradził.
Blisko pole karne. Kurkić.
Na spokojnie. Bardzo dobrze Jędrzejczyk.
Niedługo zobaczymy zmianę.
Jędrzejczyk do Mączyńskiego. Mączyński, Teodorczyk.
Ładne, dobra okazja.
Teodorczyk strzela! Ale nic z tego.
Świetnie, brawa dla bramkarza.
Yy, myślałem, że dotknął już tej piłki, to bym go tutaj zjechał jak psa, jak burą sukę.
Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny.
sześćdziesiąta czwarta minuta meczu.
Świetnie urwał się teraz obrońcy.
No, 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 prawie, no Mączyński, no co ty, żyj.
Szkoda, mógł przejąć. Niewiele brakowało.
Do końca. Uuu, Zajc, Zajc będzie się rozbiegał, Zajc.
Blisko już do bramki.
Jędrzejczyk już przy nim. Jędrzejczyk, aj, został niestety wykiwany. Łukasz Piszczek i Zajc.
Dograł w pole karne.
Zajc wrzuca.
Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował.
Artur Boruc bardzo trafnie z interwencją. Na spokojnie, Teodorczyk, Kapustka. Kapustka. Podanie do Teodorczyka na dobieg. Jeszcze na spokojnie zagrywa z Kapustką.
No, będzie gol! Ale świetnie zablokował.
Ten strzela. Ale niestety nic z tego. Jędrzejczyk jeszcze próbuje.
I po odbiorze strata piłki.
Kapustka strzela!
Uderzenie, piłka poza boiskiem i mamy aut bramkowy.
I obok bramki. Niestety. Natomiast zróbmy szybko jakieś zmiany. Jakieś zmiany. To znaczy Mączyńskiego na pewno ściągnijmy. Wrzućmy tam Grosika. Wrzućmy Błaszczykowskiego za Wszołka. I może Zielińskiego za Peszko. Bo Peszko już tu ledwo żyje. Biedny. Mam nadzieję, że mniej więcej zrobiłem takie zmiany, jak tam były w meczu. Bo nie jestem w sumie pewien, nie sprawdzałem, jak zmiany wyglądały i to jest ten minus. Ale pamiętam mniej więcej, kto grał. Ale dobrze, teraz zaczynamy, zajmijmy się meczem może bardziej. Ajajaj, niestety Słoweńcy nas tutaj robią jak chcą w tym momencie.
Odegrał ponownie piłkę.
W tej minucie meczu.
Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję.
Jest problem. Werbić, Werbić zrobił tutaj Piszczka, wrzutka! Na całe szczęście tutaj czujny obrońca reprezentacji.
Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami.
Grosicki, Grosicki rozbiega tą akcję. Turbo Grosik.
Polacy atakują.
Turbo Grosik rozbiega to. Grosik!
Może uderzać na bramkę.
I jest dwa do zera!
Pięknie, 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 gol dla Polski. No, jestem wzruszony.
To jest to. To jest to, słuchajcie. To jest to, co trzeba było robić od początku.
Popatrzmy, jak znakomicie wykończył tę akcję.
Zrobił to z prawdziwym kunsztem.
Biegać i strzelać. To są dwie misje. Biegać i strzelać. Nic poza tym.
Spójrzmy na to z innego kąta.
Brawo, brawo Grosicki. Ledwo to wpadło, co prawda. Gdyby nie bramkarz, to tutaj byłoby ładnie, ale bramkarz tutaj próbował jeszcze. Zbił troszeczkę piłkę z toru lotu, aczkolwiek no wpadła odbita od słupka, więc naprawdę, naprawdę piękna bramka.
No i prowadzą w tym spotkaniu dwa do zera.
No ale nasi nie zostają, nie siadają na laurach, próbują jeszcze tutaj, jeszcze jedną brameczkę może.
Dobre podanie.
Może jeszcze jedną, może jeszcze dwie.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Zobaczymy, co tu się jeszcze uda ograć. Werbić będzie próbował.
Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali.
Wrzutka, Michał Pazdan musi to zakończyć.
Uderzenie głową. Ajajaj, tuż nad bramką.
Tuż nad głową Boruca, no to mogło się naprawdę źle skończyć.
Trochę zabrakło szczęścia przy tej główce. Jeszcze piętnaście minut do końca regulaminowego czasu gry.
Natomiast spokojnie Jędrzejczyk z Kapustką tutaj zagrywa. Kapustka, Kapustka.
Przechwyt, ale nie opanował.
Ajajaj, niestety zablokowany, ale Grosicki jeszcze próbuje. Zajc przy piłce. Zajc, na Zajca trzeba uważać, on ma dość dobre dośrodkowania. Na spokojnie, na spokojnie, ale spalony.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak Spalony.
Napastnik Słoweńców na spalonym. E, nie wiem co to było, ale to było słabe.
Piłka poza linią boczną, rzut z autu.
O ile by nie powiedzieć, że bardzo słabe. Na spokojnie, będą zagrywali między sobą. Dlatego trzeba uważać.
No, może być groźnie.
I to bardzo, bo może się to niestety źle skończyć.
Jest przejęcie i mają szansę.
Bardzo dobrze i czujnie Pazdan. Ale niestety to...
Było blisko, a jednak słupek.
Uff.
Piłka wciąż w grze.
Cała bramka drży. Boruc? Bardzo dobrze, bardzo dobrze, Artur.
Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Werbić będzie dośrodkowywał tą piłkę. Dośrodkowanie, ale nic z tego, Artur Boruc na swojej pozycji. Dobre podanie, no niezbyt dobre w sumie.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Mogło być lepsze.
Strzela!
Strzela!
Piękna interwencja.
Prawidłowo Boruc, prawidłowo.
Broni dzisiaj w transie, chyba zachowa czyste konto.
Bezjak będzie wrzucał, wrzuca, ale... A, no Kapustka z Błaszczykowskim.
Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Błaszczykowski teraz będzie sam na sam, jeżeli to uda mu się w ogóle dobiec do tej bramki.
Jest zawodnik na czystej pozycji. Ależ okazja!
Błaszczykowski. Błaszczykowski sam na sam! <laughs> Co on zrobił?
No, niecelny strzał. Widać, że jest załamany.
Co ja zrobiłem? O, żeż kurwa, lepszej sytuacji chyba już mieć nie mogłem, naprawdę. Ale tak zjebać! No nie. O nie. Na spokojnie.
Błaszczykowski. Blisko pole karne.
Błaszczykowski, podanie do Grosickiego.
Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli.
Grosicki, Grosicki jeszcze zagrywa do Teodorczyka.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Teodorczyk strzela! Ale tylko rzut rożny.
I będzie rzut rożny dla Polski.
No ale to co Błaszczykowski przed chwilą, nie, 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 nie. Za bardzo się nim odwróciłem i to był ten błąd.
Możemy porównać, mamy statystykę rzutów rożnych obu drużyn.
Ten bardzo ważny błąd w sumie.
Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę.
Co oni tam nasi robią? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Aczkolwiek spokojnie, bo jeszcze stracimy bramkę. Przez to właśnie takie granie gówniane. Ajajajajajaj. Zajc, Zajc będzie wyprowadzał akcję. Jędrzejczyk tuż przy nim.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Zajc wrzuca, ale Boruc na stanowisku.
Udanie bramkarz wyjaśnia tę sytuację.
Wyjaśnia to, ale kurde.
No, udało się przejąć.
Dobre wybicie Pazdana. Teraz jeszcze tutaj Teodorczyk próbował głową.
Kurtić.
Nie wyszło mu to kompletnie, no ale trudno.
Jokic.
Jokic próbuje, próbuje tutaj wyciągnąć akcję. Bezjak, Bezjak w rogu.
Wrzucił w pole karne.
Wypuszczony, ale Pazdan czujnie.
Brawo Kuba, kapitalnie przeczytał grę.
Bardzo dobrze Błaszczykowski. Podanie jeszcze do boku. Krychowiak. Krychowiak z Teodorczykiem. Teodorczyk rozbiega się.
Polacy atakują.
Uwaga, Teo przy piłce.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja.
Teo! Teo strzał, ale prosto w ręce
Oddaje strzał.
Referee has indicated there will be a minimum of four minutes of added time.
Oblaka. Nic z tego, naprawdę nic z tego. Cionek głową, bardzo dobrze.
Błaszczykowski.
Błaszczykowski jeszcze tutaj próbował, ale niestety stracił piłkę. Wyśliznęła mu się spod nogi, bym tak to, tak bym to ujął. Bardzo dobrze Jędrzejczyk. Zieliński.
No już blisko pole karne.
Teodorczyk, Teodorczyk podanie do Grosickiego. Grosicki niestety zgubił się tutaj z piłką.
No kto przejmie tę piłkę?
Gdyby nie to, to musiałaby być bramka. To musiałaby być bramka.
Grujić.
Innej sytuacji nie można tutaj powiedzieć.
Zieliński.
Na spokojnie Krychowiak.
Grzegorz Krychowiak.
Krychowiak podanie do Grosickiego. Grosicki tutaj rozbiegł do Kapustki, ale Kapustka niestety nie zdążył dobiec do piłki i mamy koniec meczu.
Pewne zwycięstwo dwa do zera.
Mecz kończy się wynikiem dwa do zera.
Wygrana w takim meczu to nie to samo.
Czyli nawet ładnie, nawet ładnie, biorąc pod uwagę fakt, że myśmy zremisowali, ale te sytuacje, naprawdę te sytuacje tutaj to się mogło skończyć całkiem odwrotnie.
Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim... Wilson świetnie interweniuje.
No Boruc jakby nie było bronił i to bardzo dobrze bronił, ale gdyby nie on, to no byłoby, myślę, że ze dwa dwa spokojnie. Chociażby po tych sytuacjach tutaj.
Zdecydował się na strzał.
O właśnie. Tutaj miałem też troszeczkę farta, bo dwa razy trafili w poprzeczkę.
No zobaczmy, może być groźnie atak Polaków.
No ale to, co zrobił, to, co zrobił Błaszczykowski, no niestety, ale nie zasługuje na pochwałę.
Mączyński.
No i to, co ja zrobiłem też, bo ja niepotrzebnie zszedłem nim w dół. Mogłem odwrócić się po prostu i strzelać, ale chciałem troszeczkę przekombinować, no i przekombinowałem.
Ładne, dobra okazja. Świetnie, brawa dla bramkarza.
Chcąc, niestety nie chcąc. Natomiast słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, no to zostańcie ze mną na dłużej, jeżeli jeszcze nie jesteście. No i zostawcie coś po sobie. No i zapraszam was do kolejnych. Na razie, no i cześć.